Dojechałam do Jianshui. Jianshui jest miejscowością, nawet nie miastem, bo to miejsce nie ma statusu miasta, położoną na południe od stolicy prowincji Yunnan, czyli Kunmingu. Jianshui jest znane przede wszystkim ze swojego starego miasta oraz tarasów ryżowych, które znajdują się mniej więcej w odległości stu kilometrów od, nie miasta, od miejscowości, no. Ja wybrałam sobie bardzo mały, ale niesamowicie klimatyczny hostel na Starym Mieście. No zobaczcie, jak on wygląda. To jest mój pokój. Tam zaraz za moimi drzwiami jest takie patio. Recepcja też jest taka bardzo, bardzo klimatyczna i urządzona w stylu takim lokalnym. Jest tam też bodajże pięć kotów i pies. I jestem naprawdę zdziwiona, że tego typu hostel przyjmuje obcokrajowców. Więc tak, dzisiaj robimy stare miasto, a jutro postaram się dostać na tarasy ryżowe. Jest mniej więcej koło zachodu słońca i jesteśmy na Shuanglong Qiao, czyli most podwójnego smoka. Most dwóch smoków, tak jakby. Panie sobie robią zdjęcia tutaj na tle. I to jest w zasadzie taki most przez jezioro. I tam jest coś takiego. Jedna z najpopularniejszych atrakcji tutaj w Jianshui, tylko że to jest tak trochę pośrodku niczego. Bo ja tutaj przyjechałam skuterową taksówką trzy kilometry chyba gdzieś od miasta. I to jest bardzo ładne, tylko tak jak mówiłam, trochę pośrodku niczego. Z drugiej strony wygląda to naprawdę, naprawdę ciekawie. Odkryłam, że tutaj w Jianshui, gdzie jestem teraz, tradycyjne jest takie smażone w stole tofu. My tu akurat nie mamy grilla, ale tam ludzie mają taki duży stół i tam mają grilla. I na tym, jakby w tym stole na środku jest grill i oni tam grillują tofu. Jest siódma rano. Jestem przekonana, że widać po mnie, że ja nie przywykłam do wstawania o takiej porze. Siódma rano to jest dla mnie środek nocy. I wiem, wiem, ilu z was, znaczy z osób, które lubią gdzieś tam jechać czy podróżować, wstaje na przykład o piątej, żeby wyjechać gdzieś, nie wiem, autobusem w jakąś odległą część miasta albo kraju, żeby coś zobaczyć. Ale ja nie jestem jedną z tych osób. Zawsze, jeżeli się tylko da, wybieram, żeby nie wstawać rano, niż żeby wstawać rano. Ale dzisiaj nie miałam wyboru, dzisiaj musiałam wstać rano, bo jedziemy na tarasy ryżowe. Ogólnie tutaj z Jianshui jest dosyć duży problem, żeby się dostać do Yuanyang, gdzie są tarasy ryżowe, dlatego że No nie da się pojechać i wrócić jednego dnia, jeżeli chcecie jechać autobusem. Jest tylko jeden autobus, który odjeżdża tam coś po jedenastej godzinie, jedzie cztery godziny, więc jest tam o dwunastej, trzynastej, o piętnastej, po piętnastej i o szesnastej coś jest już powrotny, więc jeżeli ktoś chce jechać autobusem, to trzeba pojechać jednego dnia i wrócić kolejnego. Tylko jest jeden problem, bo w Yunyang jest problem z noclegiem dla obcokrajowców. I jeżeli chcielibyście tam spędzić noc jako obcokrajowcy, to musielibyście liczyć na to, że ktoś was przyjmie nielegalnie. Także ja musiałam sobie <laughs> znaleźć prywatnego kierowcę z jeepem, znaczy niekoniecznie z jeepem, ale znalazłam akurat z jeepem. I jest siódma, o siódmej pan mnie zawiezie, posiedzę tam parę godzin i wrócę jeszcze dzisiaj wieczorem. Dojechaliśmy właśnie do Yunyang County, czyli do miejsca, gdzie niedaleko znajdują się tarasy. Jadąc tym jeepem, który tam stoi z tyłu, mieliśmy, znaczy jechaliśmy zboczem góry, czymś takim jak tutaj, tylko nie tutaj, tylko z tamtej strony. Przez cały czas, po drodze zresztą widzieliśmy kogoś, kto się prawie wywalił w taką przepaść. I widoki były przepiękne, mieliśmy na przykład czerwoną rzekę. Tylko nie wincie mnie, że nic nie nagrałam, bo mnie dopadła chyba choroba wysokościowa. Musieliśmy przejechać przez, przebić się przez tamte góry i byliśmy na górze, a potem zjechaliśmy na dół i na tej górze to myślałam, że mi łeb eksploduje. Niestety. No powiem wam, że bardzo się cieszę, że mam ze sobą drona, bo pogoda jest dzisiaj paskudna, pada deszcz i ogólnie jest słaba pogoda, żeby tutaj przyjeżdżać i oglądać te tarasy, ale mam drona, więc mogę polecieć tam dalej, gdzie nie ma już mgły. <laughs> Przestało w zasadzie padać. Kupiłam kolbę kukurydzy, żeby coś zjeść. I widać już bardzo ładnie wszystko, patrzcie. Całe tarasy ryżowe, znaczy nie całe, bo tu jest ich bardzo, bardzo dużo, no ale tu jest część tarasów ryżowych. Sprawa wygląda tak, że na jesieni one są pokryte wodą, bo teraz już jest, widzicie, no już wyrosło tutaj, więc jest takie zielone. Ale jeżeli przyjedzie się na jesieni, to wtedy one, to wtedy tam jest woda i na przykład jeżeli przyjdziecie na zachód słońca, to możecie otrzymać taki piękny, pomarańczowy widok, bo zachód słońca się odbija w tej wodzie. No ja przyjechałam w tym czasie, więc one wyglądają w ten sposób. Może kiedyś jeszcze raz się tutaj przejadę w innym czasie i wtedy one będą wyglądały inaczej. A dzisiaj mamy to. Zmarnowałam przed chwilą dwie baterie do drona, znaczy zmarnowałam, nie zmarnowałam, użyłam, zużyłam. A teraz słyszę, że ktoś inny lata dronem, bo słyszę ten dźwięk drona. Ale warto przyjechać, naprawdę warto, nawet jeżeli macie za to wybuli czterysta pięćdziesiąt złotych. To jest jakaś typowa krowa dla tego regionu. Oni mówili, jak ona się nazywa, ale zapomniałam. Ale to, to, to jest? Panie rolniku, proszę szanować krowę. Hej. Tutaj są te krowy, co tam były. A ja się boję podejść. Ja lubię krowy, ale ja się ich boję. Więc... Super te krowy.
Hej, a to jest taka mniejsza. Oj, chyba, chyba mnie nie lubi. Ale to są specjalne krowy charakterystyczne dla tego regionu. W Polsce nie ma takich krów. Chyba, chyba że widzieliście podobne. Tam jest, matko! Uwaga! Ja pierdzielę. Przykro mi, dzisiaj już więcej nie będzie nagrań z drona. Zeskoczyłam z platformy widokowej w busz na zboczu góry, żeby go odzyskać i żeby mieć tą kartę pamięci i żeby był ten footage, także cieszę się, że się udało. I że nie spadłam stamtąd na te tarasy. Teraz jesteśmy w takiej mini knajpce tutaj e, prowadzonej przez panie z mniejszości Hani, czyli z tej mniejszości, która, której, do której należą tutaj te tarasy. Te panie mają takie specyficzne ubrania i to są ubrania charakterystyczne właśnie dla mniejszości Hani. I to tofu, co wczoraj jadłam, to jest charakterystyczne dla mniejszości Hani. Na szybko jeszcze się zatrzymaliśmy przy takich chatkach. Tutaj mieszkają ludzie mniejszości Hani i to są ich e, takie tradycyjne chałupki. Znaczy to nie tradycyjne, no bo to są takie już unowocześnione, ale ten dach ze strzechy. O, to są ich takie tradycyjne rzeczy. Całkiem swojsko tu jest. Biegają jakieś kurki, kotki, pieski, kaczki i tak dalej, ale No nie ma co ukrywać, że to sprawia wrażenie takiego skansenu, który wybudowano, żeby turyści z innych prowincji, innych miejsc Chin mogli sobie tu przyjechać i popatrzeć na dziwnych ludzi z mniejszości etnicznych. Pogoda nam się trochę poprawiła, już wyszło słońce, więc teraz można zobaczyć to w ten sposób. Mgła jest do tej pory trochę tam, ale mam wrażenie, że to tylko dodaje uroku i jest super. Zobaczcie w ogóle, jak ja wyglądam. Wszystko mam zabłocone po tym, jak zeskoczyłam z platformy widokowej, żeby zabrać drona, ale udało się i właśnie dlatego możecie zobaczyć tutaj teraz ten przepiękny footage z drona, który był na karcie pamięci w środku drona. <laughs> Dajcie mi spokój już, po drodze, w drodze powrotnej, znaczy mieliśmy jeszcze stłuczkę. Więc tak, zapłaciłam osiemset R M B, że mnie tam dowieziono i przywieziono z powrotem. Uważam, że to było tego warte, ale wleciałam dronem w zbocze góry, zeskoczyłam z platformy widokowej, żeby poszukać drona. A do tego w drodze powrotnej jeszcze mieliśmy stłuczkę z dużym samochodem. Nic się nikomu nie stało. Jeep był duży, masywny, nic tu nie było, ale temu samochodowi dostawczemu coś się stało, bo miał wgnieciony <laughs> zderzak. Jestem taka zmęczona, do tego muszę umyć buty i spodnie, w ogóle wszystko mam takie zabłocone, ale to jest koszt uratowania drona, więc, więc przyjmuję to na klatę. Tu na górze zresztą jest pralka, pójdę sobie zaraz wyczyścić te, czy umyć, wy, wyko-, wy, wyprać te rzeczy. No i dobra, to jest wszystko, jeżeli chodzi o Jianshui i o Yuanyang, czyli Jianshui tu jest stare miasto, Yuanyang tarasy ryżowe. Ja bym jeszcze bardzo chętnie przyjechała kiedyś raz na tarasy ryżowe albo wiosną, albo jesienią, bo wtedy tam jest taka woda i się odbija słońce, zachód, wschód słońca i tak dalej, ale to, to będę myśleć kiedy indziej. Na razie jestem bardzo, bardzo zadowolona. No i super, zapraszam Was też na mój Instagram, gdzie na bieżąco relacjonuję całą wycieczkę, bo e, teraz, kiedy ten vlog jest na kanale, to, to, to o czym ja teraz mówię, się wydarzyło tydzień temu prawdopodobnie, <laughs> bo tyle mi schodzi montaż i, i to wszystko. Nie mam na to zbytnio czasu tutaj na miejscu, więc tak to powoli idzie. Ale dzięki za oglądanie i do zobaczenia!